775, rezerwat przyrody Wąwóz Huzarów w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Od przystanku 157 zielonym szlakiem, który idzie półką taką jakby skalna, no ale to jest droga gruntowa, nie ma skał. Klucząc wśród albo wzdłuż kilkunastu, może nawet kilkudziesięciu wąwozów. Wszystkie super, imponujące, ekstra. No ale ten dostał nazwę Wąwóz Huzarów i jest rezerwatem. Na brzegu jego wyżłobienie takie, które świadczy, że płynie tu okresowo woda. Jakiś strumień na pewno się utrzymuje wiosną. Może i po dużych opadach, po burzach. Teraz jest suchy. I jeszcze jeden na skraju punkt warty wspomnienia to ta sosna pomnikowe drzewo, które sobie stoi na brzegu rezerwatu Wąwóz Huzarów. Mógłbym tu być i zachwycać się godzinami, zachwycać się długo, ale ruszam dalej.